Kołowrotek o szpuli stałej, czyli kabłąk klasyczny. Na morzu lepiej się używa multiplikatory, ale i takim kołowrotkiem możemy wyciągać duże ryby. Zobaczymy, co to jest. Ryba i nigdy nie wiadomo, czy to nie jest ta największa, ale tak walczą te ryby dzisiaj. I tak poniewierają nas wędkarze. O, już coraz wyżej, bo ryba słabnie. O, jeszcze stara się coś pokazać. W ten oto sposób złamałem wędkę. Niestety wędka szczeliła. A dorsz wróci do wody i będziemy musieli kombinować coś z wędką. O, dorszysko. O, plum! I rybka odpłynęła.
Zdrowiuteńka.
Cała zdrowa kotwica wytrzymała, ale niestety wędka nie wytrzymała.
Tak jest. No właśnie.